Witaj na podcaście na temat emocji, ciała i komunikacji. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym opowiedzieć o syndromie kontrolera, czyli jak rozpoznać i transformować nadmierną kontrolę. I jeśli mówimy o nadmiernej kontroli, to powinniśmy sobie ją zdefiniować i do zdefiniowania nadmiernej kontroli przyda nam się rozróżnienie ze zdrową kontrolą. A zdrowa kontrola oparta jest przede wszystkim na świadomości. Gdy jestem świadom swoich potrzeb, swoich granic i tego, jak ta kontrola jest powiązana z realistyczną oceną danej sytuacji. Jest to także związane z elastycznością, gdy potrafię dostosować się do zmiennych okoliczności i też na to otwarcie reagować. Jest to związane z zaufaniem. Zaufaniem do siebie samego oraz do innych, pozwalając na autonomię, na niezależność. I to jest ta zdrowa kontrola. Jednocześnie mamy czasem nadmierną kontrolę, która cechuje się sztywnością. Wtedy mam trudność w adaptacji do zmieniających się okoliczności, do zasad, schematów. Gdy nie mam zaufania, mam trudność z zaufaniem zarówno sobie, jak i innym. I najważniejsze, nadmierna kontrola jest związana z emocją lęku. Gdy odczuwam lęk, odczuwam niepewność, która jest formą lęku. Jest to najczęściej związane z tą nadmierną kontrolą, jeśli temat kontroli dotyczy mocno lęku. I ta nadmierna kontrola, ten syndrom kontrolera może się przejawiać w naszym życiu tak intensywnie i tak mocno, że wkracza w wiele obszarów naszego życia i zaczyna nam trochę utrudniać to życie w jakiejś harmonii. Po czym to mogę poznać? Po pierwsze, mogę to usłyszeć od bliskich. Usłyszeć, że nadmiernie kontroluję, że przejawiam się kontrolą, że chcę wszystko kontrolować. Mogę to usłyszeć od bliskich, może to usłyszę w pracy. Warto na to zwrócić uwagę, czy ja takie komunikaty usłyszałem z zewnątrz, że ten temat kontroli się u mnie często przejawia albo intensywnie przejawia.
I patrząc natomiast do wewnątrz, na samego siebie, to żeby rozpoznać tą nadmierną kontrolę, mogę zwrócić uwagę na moje motywacje. Co jest motywem mojego działania związane z kontrolą? Czy jest tam motywacja związana z jakimś lękiem, potrzebą bezpieczeństwa, czy raczej świadomym dążeniem do realizacji celów? Czy mam w sobie elastyczność? Czy potrafię dostosować się do nowych sytuacji i zmian? Czy trzymam się sztywno zasad bez względu na okoliczności? Czy mam zaufanie dla siebie i dla innych? Czy może mam tendencję do nadmiernego kontrolowania działań innych osób, na przykład z jakimiś związanych z jakąś obawą, jakimś lękiem? Jakie są skutki? Jakie są efekty mojej kontroli? Czy moja kontrola prowadzi do poprawy sytuacji i relacji, czy raczej do napięć i konfliktów, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych? I skąd to się bierze? Nadmierna kontrola jest przede wszystkim związana z lękiem, co już tutaj padło, który najczęściej jest związany z naszymi historiami, czy najczęściej wczesnodziecięcymi. Różne sytuacje, często traumatyczne, doprowadziły do tego, że rozwija się w nas część, która jest kontrolerem, która chce wszystko kontrolować z obawy. Chce zapewnić bezpieczeństwo. Coś w przeszłości było niebezpiecznego, coś było trudnego i teraz chce ona zapobiec podobnym sytuacjom. Ma pozytywne intencje. Poznanie tej historii, poznanie tej części mnie, która tak nadmiernie kontroluje, która chce wszystko kontrolować, może być pomocne i tu jest istotne to, żeby nawiązywać kontakt z tą częścią z miejsca ciekawości, otwartości, współczucia. Nie z chęci zmieniania jej, nie z chęci tłumaczenia jej, że ona robi coś nie tak, że na przykład nadmiernie kontroluje, tylko z miejsca ciekawości, chęci poznania jej, poznania jej historii, dlaczego ona tak robi. Bez negocjowania z nią, przekonywania jej do jakichś zmian, z czystą ciekawością i otwartością. Poznaję tą część po to, żeby nawiązać z nią relację, a nawiązanie relacji jest pierwszym krokiem do możliwości pomocy tej części.
Mogę sprawdzić, co ta część chroni, albo kogo ona chroni, bo możliwe, że chroni też jakąś inną część, która doznała w przeszłości czegoś trudnego, jakiegoś dużego bólu. I teraz ta część ochronna, ten kontroler, chce mocno zapobiec temu, żeby taka podobna sytuacja już się nie powtórzyła. Mamy też perspektywę empatycznej komunikacji, NVC, w którym skupiamy się na potrzebach. Czyli pod tą kontrolą, w której jest emocja lęku, co się kryje pod tym lękiem? O jaką potrzebę chce zadbać ta emocja? I zapewne będzie to potrzeba bezpieczeństwa, może też i uznania. I przyjrzenie się mojej relacji zarówno z tą emocją lęku, niepewności, jakąkolwiek formą odmiany lęku, ale też i przyjrzenie się mojej relacji z tą potrzebą, która jest za tą emocją. Potrzebą bezpieczeństwa, czy jakąś inną może uznania. Co za tym się kryje? Jaka moja relacja jest z tą potrzebą? Jak ona wyglądała wcześniej, w dzieciństwie? Jak wygląda teraz? Czy jest tam jakaś różnica? Jeśli tak, to jaka? Jak ja mogę się zatroszczyć też o tą potrzebę? Jakie inne strategie mogę też znaleźć na zaspokojenie tej potrzeby? Czy ja ją wewnątrz w sobie samym mam zaspokojoną? Czy ja samego siebie mogę otoczyć taką wewnętrzną opieką, czułością, miłością? I kluczowy tutaj jest rozwój świadomości. Rozwijanie swojej świadomości, świadomości swoich motywacji i reakcji, świadomości oczywiście swoich uczuć i potrzeb, świadomości swoich wewnętrznych części, które są związane z kontrolą. To daje nam możliwość uchwycenia tego, co jest sednem. I w dalszym kroku też popracowania z tym pod kątem terapeutycznym. I ten terapeutyczny aspekt może być zarówno w terapii, psychoterapii, ale także i w autoterapii. Potrzebna jest tu świadomość. I oczywiście praca z emocją lęku, która jest podłożem nadmiernej kontroli, praca z tym lękiem, regulacja emocjonalna, będzie tu bardzo, bardzo wskazana. No i rozwijanie zaufania. Zaufania do siebie, zaufania do innych, zapraszania do przywództwa naszego ja, naszego self, bo to pozwala na większą elastyczność i otwartość na zmiany. I jeśli ten temat Cię interesuje, to za jakiś czas, w zależności w którym momencie słuchasz tego podcastu, jeśli słuchasz go w momencie premiery, to przypuszczam, że to będzie w okolicach kilku miesięcy. Planuję kolejną edycję mojego kursu Jak radzić sobie z lękiem i niepokojem. Ścieżki spokoju. Jeśli interesuje Cię ten temat, możesz zapisać się na listę osób zainteresowanych. Możesz też zapisać się do mojego newslettera, aby otrzymywać listy rozwojowe, które wysyłam średnio raz w miesiącu z różnymi podpowiedziami, zaproszeniami do różnych praktyk, ćwiczeń, refleksjami czy rekomendacjami. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego odcinka. Jeśli to było dla Ciebie wartościowe, może być też wartościowe dla innych. Za wszelkie udostępnienia będę bardzo, bardzo wdzięczny. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i ocenienia tego podcastu, który jest pewną formą wsparcia dla mnie, bo to pozwala mi dotrzeć do większej ilości odbiorców. A taki jest mój cel, aby dzielić się tymi różnymi podpowiedziami, strategiami, po to, abyśmy wszyscy żyli bardziej świadomie, abyśmy budowali lepszy świat dla siebie i dla innych. Dzięki za dziś. Do usłyszenia.